Witam Was serdecznie. E, Dzisiejszy materiał będzie poświęcony dietom, a to ze względu na to, że zbliża się okres wakacyjny, praktycznie można powiedzieć, że już jest i dużo osób jeszcze na szybko chce jakąś tam formę zrobić, żeby te, te wyjście na plażę nad morzem czy w ciepłych krajach, e, jakieś tam wakacje w Egipcie, żeby ten, ta, ta sylwetka jakoś wyglądała. No i wszyscy łapią się teraz, szczególnie kobiety, ale nie tylko, diety keto, paleo, ziemniaczana, buraczana, kapuściana. No po prostu słyszę tylko te wymyślne diety i te wymyślne nazwy, żeby tylko zdążyć z formą. Powiem Wam tylko tyle. Nie trzeba nic wymyślać, nie trzeba nic fisiować. Naprawdę, żeby schudnąć, po prostu trzeba mniej jeść. Jest taki kult teraz w Polsce, że się po prostu non-stop coś je. E, ciągle widzę jedzących ludzi, non-stop coś jedzą. Jak nie jedzą, to podjadają, jak nie podjadają, to dojadają. Ciągle coś w tych ustach ludzie mają, żeby tylko coś gryźć, połykać. Już pominę to, co to jest, jakie to pożywienia, ale ciągłe, ciągłe te jedzenie. Musicie zdać sobie sprawę, że jaka by to nie była dieta, a bardzo ostatnio popularna staje się znów dieta keto, no bo my Polacy, może nie wszyscy, ale Polacy lubią jeść dużo i na tłusto, no to tak sobie niektórzy wymyślają, że e, będzie to nawet dobre na formę, bo odrzucę węglowodany, nie będę jadł chleba, nie będę jadł ryżu, ziemniaków, ale będę za to jeść dużo tłustego mięsa, e, dużo tłuszczów, boczek, e, dziesięć jajek i, i, i po prostu do woli. Ważne, że nie będzie węglowodanów, to jest to dieta keto. Uwierzcie mi, to jest ciężka dieta, jak wiele innych diet, paleo czy tak dalej. Nie trzeba sobie nic wymyślać. Wystarczy po prostu mniej jeść. Jeśli jadłeś pięć posiłków dziennie, to jedz cztery, a może trzy, w zależności od dnia, czy jesteś aktywny w tym dniu, czy nie. E, więcej ruchu, jakieś ćwiczenia. Jak nie siłownia, to basen, jak nie basen, to spacer, e, granie w piłkę z, ze swoim dzieckiem, czy zabawy z psem, cokolwiek róbcie, tylko więcej się ruszajcie. E, kurczę, założyłem, poczekajcie, założyłem koszulkę, żeby jakoś tak nie być rozebrany, ale nie mam klimy w domu i no nie, nie wytrzymam tej koszulce, jest po prostu dzisiaj trzydzieści stopni, jest ciepło. Nie gniewajcie się, że tak się roznegliżowałem tutaj, ale no, no czuję, że się z, z, zgrzewam.
I posłuchajcie, to, to nie chodzi o to, żebyście prześcigali się ze swoimi znajomymi w bardziej wymyślne w nazwę diety. Ej, wiesz, ja jestem na keto, wow, a ja na Kwaśniewskiego, o super, a ty, ja na kapuścianej, o, na kapuścianej, a ty na, na, na ziemniaczanej. I większość osób, która przechodzi na takie drastyczne diety, wymyślne, takich, których nikt nie robi, ale tylko ja je robię, bo jestem wyjątkowy, oryginalny, żadna z tych osób nie chudnie w dłuższej perspektywie. Jakiś tam początkowy efekt wow jest, ale nikt z normalnych ludzi, nie takich zawziętych kulturystów, którzy na przykład przed zawodami już te węglowodany serio obcinają do zera, ale oni mają cel zawodów. Większość ludzi pęka, po dwóch tygodniach, miesiącu ma dosyć, podjada, na keto ludzie podjadają, e, podpiją alkohol, to już wtedy nie jest keto. E, nie są w stanie wytrzymać tych rygorystycznych diet, a wystarczyło być po prostu jeść normalnie, jeść i ziemniaki, i ryż, i makaron, i mięso do tego, jajka, białe sery. Czasem możesz sobie zjeść nawet kebaba bez tej bułki, jak chcesz. Ale jeść normalnie, tylko po prostu mniej jeść. Tu chodzi ciągle o te M Z tak zwane, czyli mniej żreć. Cały czas o to chodzi. Bez względu, czy będziesz na keto, czy na, czy na paleo, czy na kapuścianej, czy na zwykłej diecie, zawsze chodzi o mniejszą ilość kalorii. Czy sobie obetniesz ją z węglowodanów, czy sobie obetniesz ją z czegoś innego. Chodzi o ten, o ten deficyt. Więc nie ma co świrować. Większość z Was się nie nadaje na żadne ciężkie diety typu keto i tak dalej. Pracujecie na co dzień, spędzacie czas z rodziną, z dziećmi. Po co te rozdrażnienia, po co złe nastroje, po co zły humor, po co zmuszanie się do czegoś? Po prostu mniej jedz normalnego jedzenia i będzie dobrze. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Taki szybki materiał dzisiaj. I pamiętajcie, cierpliwość jest nie tylko najmocniejszym sterydem, ale kluczem do sukcesu. Nie wymyślne diety, nie sterydy, nie wymyślne plany treningowe. Cierpliwość i konsekwencja. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się. Gorąco jest, więc zawsze można skoczyć na basen. Już chyba baseny od, odkryte e, są otwarte, więc popływać, poruszać się. I jak już jeździcie, jeździcie na ten basen, to błagam Was, nie jedzcie tam. Zjedz śniadanie czy obiad w domu. Jak jedziesz z dzieciakami, to weź im kanapki zrób, wodę, yy, czy kompot, czy coś do picia i tyle. Jedziesz na dwie, trzy, cztery godziny na basen, I bądź tam nawet głodny za dwie godziny. Przegłódź się. Pływaj, świruj, nie umrzesz z głodu przez cztery godziny, nawet jak będziesz tam pływał. Bo jest dla mnie porażające, jak widzę, jak ludzie ledwo się rozpakowali nad tą wodą i już jest jedzenie, już trzeba jeść. Kiedyś już nie ma teraz tego, że kanapki ktoś sobie przywozi. Nie. Od razu do budki, po zapiekankę taką tandetną, po jakiś hamburger, do tego kola, oczywiście z cukrem. I taki syf tym dzieciom rodzice dają, bo nie chce im się chyba tych kanapek robić. Masz dwadzieścia czy pięćdziesiąt złotych, kup sobie tam kebaba i kup sobie jakąś kolę i jeszcze se loda kup. Nie, zjedzcie w domu, zrób dzieciakom kanapki, tak jak kiedyś mamy nam robiły kanapki z serem, z szynką, daj mu kompot czy jakąś wodę, czy nawet wodę z multivitaminą, żeby smakowała. Ale yy, czy niech sobie kupi kolę zero, jak już bardzo pragnie, ale niech nie piją tej coli z cukrem, niech nie jedzą tych kebabów tam, tych zapiekanek, bo wy jedziecie na basen, jest to świetna okazja dla was, dla starszych, dla dzieciaków, żeby zrzucić tam jakieś, pozbyć się tych kalorii, spalić te kalorie, a wy przyjeżdżacie po godzinie, zaburczy wam w brzuchu i już pędzicie po te hamburgery, potem z tym pełnym żołądkiem, taki naładowany tymi śmieciowymi kaloriami, tą kolą, tymi lodami i wtedy leżycie na tych kocach, bo wam się już nie chce pływać. Bądź ja tam jadę, to jestem czasami cztery godziny, nic nie biorę, tylko do picia coś biorę. Jestem głodny, bo dużo pływam. Dzieci, dziecku tylko biorę, biorę coś do jedzenia, przegryzki jakieś. Ale ja nic nie jem. Nawet jak głodny tam jestem, to po to, żeby podczas pływania spalić te kalorie, dać odpocząć wątrobie, żołądkowi, trzustce i wszystkim tam tym naszym narządom. Przyjeżdżam do domu, zjadam normalny, pełny posiłek i wtedy jestem zadowolony. Nie jedzcie, przestańcie tam obżerać się nad tym basenem. Tam się jeździ popływać, poopalać, poszaleć, a nie obżerać. Dajcie znać, co też o tym myślicie. Trzymajcie się. Ja muszę sobie właśnie przygotować posiłek. U mnie teraz dieta na sto procent, żeby ta forma i redukcja dobrze postępowała. Trzymajcie się.